Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z 17 rozdziału pierwszej księgi Samuela od wiersza 22 do 51. Gdy przybył Dawid, wypytał braci swoich o powodzenie. Podczas tej rozmowy z nimi wystąpił właśnie ów wojownik imieniem Goliat, Filistyn z Gat, z obozu filistyńskiego i wygłaszał właśnie owe słowa. Usłyszał je Dawid. Wszyscy natomiast ludzie Izraela, zobaczywszy tego człowieka, uciekali przed nim i bali się go bardzo. Zawołał jeden z Izraelitów: czy widzieliście tego człowieka, który wzywa do walki? Występuje po to, by wyśmiać Izraela. Tego jednak, kto go pokona, król obsypie bogactwem, a córkę swą odda mu za żonę, rodzinę zaś jego uczyni wolną od danin w Izraelu. Odezwał się Dawid do stojących obok niego ludzi: co uczynią takiemu, który pokona tego Filistyna i odejmie hańbę od Izraela? Kto to jest ten nieobrzezany Filistyn, który wyśmiewa wojsko Boga żywego? Lud powtórzył mu te słowa, stwierdzając, że to uczynią człowiekowi, który go pokona. Słyszano te słowa, które wypowiedział Dawid, doniesiono Saulowi, kazał go więc przywołać. Rzekł Dawid do Saula: niech pan mój nie trapi się, twój sługa pójdzie stoczyć walkę z tym Filistynem. Saul odpowiedział Dawidowi: to niemożliwe, byś stawił czoło temu Filistynowi i walczył z nim. Ty jesteś jeszcze chłopcem, a on wojownikiem od młodości. Odrzekł Dawid Saulowi: kiedy sługa twój pasał owce u swojego ojca, a przyszedł lew lub niedźwiedź i porwał owcę ze stada, wtedy biegłem za nim, uderzałem nań i wyrywałem mu ją z paszczęki. A kiedy on na mnie napadał, chwytałem go za szczękę i zabijałem. Sługa twój kładł trupem lwy i niedźwiedzie. Nieobrzezany Filistyn będzie jednym z nich, gdyż szydził z wojsk Boga żywego. Powiedział jeszcze Dawid: Pan, który wyrwał mnie z mocy lwów i niedźwiedzi, ocali mnie również przed siłą tego Filistyna. Rzekł więc Saul do Dawida: idź, niech Pan będzie z tobą. Saul ubrał Dawida w swoją zbroję, włożył na jego głowę przyłbicę z brązu i opiął go pancerzem. Przypiął też Dawid miecz na swą szatę i próbował chodzić, gdyż jeszcze nie nabrał wprawy. Po czym oświadczył Dawid Saulowi: nie potrafię się w tym poruszać, gdyż nie jestem przyzwyczajony. I zdjął to Dawid z siebie.
Wziął w rękę swój kij, wybrał sobie 5 gładkich kamieni ze strumienia, włożył je do torby pasterskiej, którą miał za kieszeń, i z procą w ręce skierował się ku Filistynowi. Filistyn przybliżył się do Dawida, a giermek jego szedł przed nim. Gdy Filistyn go spostrzegł i przyjrzał się Dawidowi, wzgardził nim dlatego, że był młodzieńcem i to rudym o pięknym wyglądzie. I rzekł Filistyn do Dawida: czyż jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijem? Złorzeczył Filistyn Dawidowi przez swoich bogów. Filistyn zawołał do Dawida: zbliż się tylko do mnie, a ciało twoje oddam ptakom i dzikim zwierzętom. Dawid odrzekł Filistynowi: ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i oszczepem, ja zaś idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, które zuchwale wyzwałeś. Dziś właśnie odda cię Pan w moją moc, pokonam cię i utnę ci głowę. Dziś oddam trupy wojsk filistyńskich na żer ptactwa i dzikich zwierząt. Niech się przekona cały świat, że Bóg jest z Izraelitami. Niech widzą wszyscy zebrani, że Bóg wspomaga nie mieczem ani oszczepem. Ponieważ jest to wojna Pana, On więc odda was w nasze ręce. I oto, gdy wstał Filistyn i zbliżał się coraz bardziej ku Dawidowi, Dawid również pobiegł szybko w kierunku szyków bojowych naprzeciw Filistyna. Sięgnął do torby pasterskiej i wyjąwszy z niej kamień, wypuścił go z procy, trafiając Filistyna w czoło, tak że kamień utkwił w skroni. Filistyn upadł twarzą na ziemię. Tak to Dawid odniósł zwycięstwo nad Filistynem kamieniem z procy. Trafił Filistyna i zabił go, choć nie użył miecza. Dawid podbiegł i stanąwszy nad Filistynem, chwycił jego miecz i dobywając z pochwy dobił go, odrąbał mu głowę. Czytając cały 17 rozdział, dowiadujemy się, że Goliat był olbrzymem o wysokości 6 łokci i 1 piędzi, co w przeliczeniu na metry i centymetry równa się 2 metrom i 98 centymetrom. Zbroja Goliata ważyła 72 kg, a grot jego dzidy 8 kg i 64 dekagramy. To świadczy, że Goliat nie tylko był wielki, ale także silny. On wiedział, że w Izraelu nie było nikogo, kto by mu dorównał wielkością i siłą, dlatego każdego poranku i wieczoru zbliżał się do szeregów izraelskich i wzywał na pojedynek jednego wojownika obranego przez Izrael.
Goliat powtarzał swoje wyzwanie przez 40 dni, aż do dnia, w którym Dawid przyszedł odwiedzić swoich braci biorących udział w wojnie. Dawid nie brał udziału w walce, ponieważ był za młody, ale gdy usłyszał wyzwanie Goliata, natychmiast go przyjął. Król i wszyscy inni uważali, że Dawid nie nadawał się do walki z takim siłaczem jak Goliat. On przecież nigdy nie przechodził żadnego ćwiczenia wojskowego, nie nosił zbroi i nie walczył na wojnie. Każdy rozsądnie myślący człowiek powiedziałby, że Dawid nie miał żadnych szans wygrania pojedynku z Goliatem. Z ludzkiego punktu widzenia Dawid nie dorównywał Goliatowi pod żadnym względem, ale z punktu widzenia Boga i ludzi wierzących Dawid przewyższał Goliata pod każdym względem, ponieważ z nim był Bóg. Dawid już miał okazję przekonać się o Bożej wierności i sile, gdy walczył z lwami i niedźwiedziami podczas pasienia owiec. Dawid nie był ćwiczony do walki przez ludzi, ale przez Boga, dlatego był niepokonany. Bóg już dawno przygotowywał go do tego pojedynku z Goliatem. Dawid przeszedł szkolenie, jakiego żaden z żołnierzy izraelskich nie przeszedł. On był wprawdzie młody i niepokaźny, ale posiadał taką wiarę w silnego Boga, jakiej żaden z wojowników nie posiadał. Jemu nie trzeba było zbroi ani miecza. Wiara mu wystarczyła. Gdy Goliat zobaczył Dawida zbliżającego się do niego, to pomyślał, że to były żarty. Czyż jakiś rozsądny człowiek wychodzi do walki bez zbroi z kijem przeciwko opancerzonemu i uzbrojonemu rycerzowi? Goliat, myśląc w ten sposób, nie wiedział tego, co Dawid wiedział, a mianowicie, że nie od siły ludzkiej ani oręża zależy zwycięstwo, tylko od Boga. Pewny siebie Filistyn został zabity, gdy doszło do starcia. W okresie łaski, który rozpoczął się od przyjścia Pana Jezusa na świat, panują inne prawa niż w czasach starotestamentowych. Pan Jezus nie kazał wojować mieczem ani wymierzać sprawiedliwości, tylko kazał odpłacać dobrem za złe. Okres łaski, który trwa jeszcze do dziś, jest okresem cierpliwości i oczekiwania Bożego na nawrócenie ludzi. Może komuś się wydaje, że przeczytana historia starotestamentowa nie ma już zastosowania w okresie łaski, w którym żyjemy. Ale tak nie jest, bo obecnie mamy również walki i dlatego powinniśmy się uczyć od Dawida, jak należy walczyć. Oczywiście mam na myśli walki duchowe.
Apostoł Piotr w 5 rozdziale swego pierwszego listu nas uczy. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci waszych w świecie. Amen.